Witaj na Prompt z Wami. Dzisiejszy materiał może być szczególnie przydatny dla tych, którzy szukają wartościowych treści na YouTubie, ale z jakichś przyczyn nie chcą po prostu poświęcać na szukanie i na oglądanie zbyt wielu czasu. Zobacz, jak A I może skutecznie pomóc Ci wyciągać wartościowe treści z dostępnego materiału na YouTubie. Zapraszam. Wielu z nas ma swoich ulubionych twórców internetowych, YouTube'owych. Jednym z moich ulubionych jest Alex Hormozi i zobacz, tutaj jest taki film, który został tutaj udostępniony sześć dni temu. Bardzo jestem ciekaw, co tutaj tak naprawdę jest w tym filmie poruszone. Natomiast z tego, co tutaj widzicie, czterdzieści pięć minut trzeba aż mm, oglądać ten film, żeby przejrzeć go od początku do końca. No ale od czego mamy sztuczną inteligencję? Zobacz teraz, w jaki sposób dokonuję podsumowania, czy też hmm, takiego wyciągania e, informacji e, związanych, które są prezentowane w tym filmie, właśnie z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. E, posłużę się tutaj e, e, moim ulubionym Claude'em. Mam tu przygotowanych kilka e, promptów, natomiast to, który nas prompt interesuje, to jest ten tutaj pierwszy z brzegu, nazwany tak pięknie sumatorem, sumatorem treści. No dobrze, jak to wygląda? Co trzeba zrobić? Wystarczy kliknąć dany materiał, czyli uruchomić do przeglądania dany materiał.
One, don't despise wealth. Understand that.
Ok, można słuchać i można patrzeć i można się inspirować, albo można na szybko zobaczyć, co tak naprawdę autor ma na myśli. Jak to robię? Tutaj pod filmem w sekcji opis jest coś takiego jak wyświetl transkrypcję. Wystarczy, że wyświetlę transkrypcję. Ona tu się pojawi po prawej stronie. Jest to nic innego jak przegląd czy też zapis w formie tekstowej filmu, który jest prezentowany po lewej stronie. Zaznaczę całą całą transkrypcję od początku do, od początku do czterdziestej piątej minuty. Skopiuję tą treść. No i co? Wrzucę do mojego sumatora treści. Poproszę go o podsumowanie. Podsumuj treść Alexa wykorzystując, wykorzystując sumator treści V dwa. V dwa, bo wiecie, jak jest z tymi, z tymi, z tymi promptami, jest tak, że one generalnie żyją, te prompty cały czas jakby udoskonalamy. No ale przejdźmy teraz do podsumowania. I teraz tak, te czterdzieści pięć minut treści jest w tej chwili Analizowany. Analizator, analizowany jest tym sumatorem treści i za chwileczkę po prawej stronie otrzymamy wynik, który nas interesuje. No dobrze, co my tutaj mamy? E, mamy tak, Alex o przekonaniach i umiejętnościach, które przekazuje bogate rodziny swoim dzieciom versus biedne rodziny. Ok, czyli mówimy tutaj o przekonaniach i umiejętnościach, które są przekazywane rodzicom, przez rodziców swoim dzieciom. Dalej, dlaczego warto słuchać? Praktyczne strategie myślenia i zachowania bogatych rodzin do praktycznego zastosowania. No, może być całkiem ciekawe. Kluczowe koncepcje. Kapitalizm jako pozytywna suma, dobrowolna wymiana, gdzie obie strony mówią dziękuję. Ok, pasywny dochód, ok. Akceptacja odpowiedzialności jako droga z biedy. Arbitraż czasu za pieniądze, czyli wymianę, to co większość zdecydowana nas robi, czyli wymienia czas za pieniądze. Historie i relacje tworzą długoterminową wartość. No dobrze, to jest podsumowanie takie dosyć krótkie. Problemy, które zostały tutaj w tym materiale podniesione. Biedne rodziny przekazują ograniczające przekonania, nienawiść do bogactwa, mit pasywnego dochodu, obwinianie systemu. Ok, czyli tkwimy, generalnie nakręcamy spiralę. dziewięćdziesiąt procent ludzi nie osiąga bogactwa i przeciętny Amerykanin traci dziewięćdziesiąt sześć godzin w miesiącu na nieproduktywne zadania domowe. Ok, to są też problemy, które wychodzą z tego tekstu. Dlaczego problemy tutaj chcę wyciągnąć z tego tekstu? Mianowicie wierzę w to głęboko, że problemy są szansami. Są szansami czy na poprawę po prostu swojego takiego domowego życia, czy biznesowego życia, czy być może przerodzą się w coś bardziej poważnie, poważniejszego. Tym niemniej problemy dla mnie są krytyczne i stanowią tak naprawdę kopalnię tematów, które można dalej w pewien sposób rozwijać. No ale tutaj mamy też rozwiązania, czyli jakie mamy szanse biznesowe z tych problemów wynikających. Inwestowanie w umiejętności, ok, to jest jedna tutaj podnoszony temat. Usługi premium dla bogatych, drugi temat, który można tutaj uruchomić. I arbitraż geograficzny, ta sama praca zdalnie w innym mieście, trzydzieści do czterdziestu procent więcej. Myślę, że tutaj chodzi o pracę zdalną, pracę zdalną, że, że tak powiem, ta sama praca może być w innym miejscu warta, albo inaczej ktoś jest bardziej skłonny zapłacić więcej za to samo w innym miejscu. No i tutaj mamy jeszcze jakieś dwa przykłady, w zasadzie jeden przykład. Mhm.
I praktyczne zastosowania. Wyeliminuj nienawiść do pieniędzy, maksymalizuj, maksymalizuj aktywny dochód przed pasywnym inwestowaniem. Ok, czyli po prostu zarabiaj więcej tu i teraz po to, żeby móc te środki zarobione przerzucić w pasywne inwestowanie. Ok, tutaj tysiąc pięćset dolarów w miesiąc na eliminację zadań domowych. Mhm. Inwestuj w umiejętności, nie w akcje krypto, czyli tutaj jakby te umiejętności, które nabędziesz, pozwolą Ci pewnie maksymalizować aktywny dochód i stąd będziesz miał więcej środków na pasywne inwesto-, inwestowanie. Zdobądź certyfikaty zawodowe, kursy i tak dalej. Oszczędzaj zamiast zarabiania. Inwestowanie tysiąc tam powiedzmy dolarów w akcje zamiast w skills. Hmm, to są błędy. I K P I, które są proponowane na te praktyczne zastosowanie, stawka godzinowa, procent czasu na wysokowartościowe zadania. O, to jest ciekawe. No i R O I z edukacji. No i słuchaj, konkluzję, którą mamy w tym tekście. Bogate dzieci dziedziczą przekonania i standardy, nie tylko pieniądze. Zmień spojrzenie. Sukces to kwestia mentalności, umiejętności na szczęście, nieszczęścia czy pochodzenia. Główna rekomendacja. Policz swoje godziny tygodniowo na jedzenie, sprzątanie, pranie i oceń, czy opłaca je się outsourcować za piętnaście dolarów za godzinę. Oczekiwany rezultat dziewięćdziesiąt sześć godzin miesięcznie na rozwijanie umiejętności lub wyższą stawkę godzinową w trzydzieści dni. Czyli tutaj, jak widzicie, sumator jest dosyć taki mm, powściągliwy w rozwijaniu się, co autor tak naprawdę miał na myśli. Natomiast z tego, co tutaj można e, odczytać, to mamy sytuację taką. Poświęcamy na prace domowe jakiś tam, jakąś tam partię czasu. Tutaj akurat jest to dziewięćdziesiąt sześć godzin, Amerykanie średnio według tutaj pana Hormoziego poświęcają na te tematy. Natomiast w tym samym miejscu można byłoby ten czas odzyskać po to, żeby nauczyć się umiejętności i te umiejętności przerzucić w lepsze zarabianie po to, żeby móc pasywnie inwestować w jakieś inne, jakieś inne aktywa. No, słuchajcie, no sami teraz możecie ocenić, czy ten tekst, czy ten materiał jest warty jakiegoś pogłębienia, czy warto do tego tematu dalej zanurkować, skupić się na jakichś detalach, szczegółach, rozwinąć, do-, doczytać, dopisać, wziąć coś dla siebie i rzeczywiście zacząć, zacząć, zacząć testować. Zobacz, to podejście, które Ci pokazałem, zajęło nam ile? pięć minut z czterdziestu pięciu minut, które tak naprawdę ten materiał tutaj niesie za sobą. Ja nie mówię, żeby nie oglądać materiałów na YouTubie czy na innym kanale, bo naprawdę wiele z nich jest bardzo wartościowymi materiałami. Natomiast można korzystać ze sztucznej inteligencji po to, żeby z, tak po prostu zerknąć do tego materiału, co on tak naprawdę wniesie dla nas, czy on dla nas będzie przydatny, czy jednak możemy przejść do następnego i eksplorować go w podobny sposób. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Zapraszam do subskrypcji, daj łapkę w górę i do następnego materiału. Pozdrawiamy, niech prompt będzie Z Wami. Dziękujemy.